Cześć, witam was w pierwszym odcinku z czwartego sezonu z Farminga. I kurde, jest to kurde czwarta seria już z Farminga. I gramy sobie na mapie Przemasowo. I będzie to prawdopodobnie ostatnia seria już z Farminga. Ale nie wiem. Na chwilę obecną myślę, że to będzie ostatnia seria już. No i prezentacja gospodarstwa w pierwszym odcinku, jak to w poprzednich seriach było. No. No to zaczniemy od kurde tutaj maszyn, kurde. Oczywiście bizon. Kurde, bizon ładny. Z modów. Ursusik sobie tutaj jest. Oczywiście sześćdziesiątka, nie mogło jej zabraknąć. I tu też jeszcze Zetor jest. To przejdźmy teraz do kolejnego garażu. Ogólnie chcę później kupić krowy. I gdzieś może tu się zmieszczą, albo coś na gospodarstwie. I tutaj mam zgrabiarkę i przetrząsarkę, czy jak to tam się nazywa. Opryskiwacz. Ale nie wiem z jakiej marki, czy z czegoś. Muszę zobaczyć, gdzie to jest. Tutaj. To jest ten. Jakiś termit, czy coś tam. Ale mam jeszcze biarcki, ale ten termit wy, wybrałem. Przyczepa Autosana. Fajna jest, tak jak w poprzednich seriach miałem. W paru tam miałem chyba w dwóch seriach tą przyczepę. Kosiareczka, ale nie pamiętam kurde jaka, muszę zobaczyć. Nie wiem, jakieś R K czy coś tam. O, pociąg jedzie. No i ogólnie jest to mapa y, przemasowa, jak mówiłem. I przems przemsona jest to mapa, kurde. No. I tutaj jest z mod... znaczy z, y, or... Kurde no! Kurde! Pług, no, słowa mi zabrakło. Kurde, coś krzywo to stoi jakoś. Różowe brony, kurde. Tak jak na lubelskiej wsi. Ej, lubelskiej dolinie! <laughs> Lubelska Dolina. No, i tak się prezentuje moja gospodarka. W następnym odcinku będziemy, kurde, kosić sobie. Pszenica chyba tutaj jest zasiana, czy nie? Pszenica? Czy co tu jest? A nie, soja jednak. Będziemy sobie soję kosić. Bizonem, kurde. No. I planuję tak z dwadzieścia może odcinków, czy coś, albo piętnaście z tej serii. No i myślę, że tak będzie trwało na, nie wiem, z miesiąc, dwa.
W wakacje pewnie skończę tą serię już. I farming pewnie będzie raz w tygodniu. Albo dwa, zobaczę jeszcze. No, i to będzie tyle. Taka prezentacja mała, tu też jakieś silosy mam. Tu, tutaj już były wcześniej. Pociąg, kurde, mnie zaraz rozjedzie. No. I to będzie tyle. Kolejny odcinek będzie... Może jeszcze w tym tygodniu zobaczę. Albo raczej... Nie, chyba w następnym raczej. No, to będzie tyle. A więc trzymajcie się. Do zobaczenia na kolejnych filmach i zapraszam również na poprzednie filmy. No i to tyle. To trzymajcie się. Cześć!